Dzień dobry, dzień dobry kochani, zaczynamy nasz weekly vlog. Dzisiaj jest środa, także już zacznę już nie od poniedziałku, ale środa, czwartek, piątek, sobota, zobaczymy, czy w ogóle Wam ta forma będzie pasowała. Za nami Audi A6 i to jest jeden z samochodów, którym się dzisiaj zajmiemy. Jest problem z przednim DRL-em i migaczem w lewej lampie. Zdiagnozujemy, co się dzieje. Jeśli się uda postawić trafną diagnozę, tam zamówione niezbędne części. To do dzieła. Przyszła mi dzisiaj wysyłeczka prosto z Litwy. Przynajmniej w Polsce nie ma, w Niemczech nie ma. Na Litwie pan miał chyba z 5 sztuk. Loteczka do RS3 8Y, ze względu na to, że ta, co jest oryginalnie w A3, no jest dosyć skromna. Dodatkowo jest ona biała, a nie czarna. Nie wiem dlaczego, bo cały pakiet black jest, czyli tutaj z tyłu końcówki, wszystko i tak dalej. Wokół szyb czarne listwy, czarna lusterka, wszystko w oryginale. Natomiast lotka czarna myślę, że będzie takim pięknym zwieńczeniem tutaj tego tyłu. Rozpakuję ją, przymierzymy, a później zajmiemy się jej montażem, jak oczywiście skończę pracę przy diagnozie tego modułu w Audi. No to co, to rozpakujmy i znów popodziwiamy tematy, a później ją nakleimy. No to co, wy już widzicie, o co chodzi. Mianowicie zarówno DRL, jak i migacz tutaj nie działa. Pierwszym etapem <clears throat> przełożymy sobie lampy, zamienimy miejscami i zobaczymy, czy wina jest w aucie, czy wina jest w lampie. Jeżeli będzie wina w lampie, to zaczniemy zamieniać poszczególne moduły, tak żebyśmy znaleźli, ja domyślam się, który to moduł. Zaczniemy od tego, o którym się domyślam, dlatego tak, żebyśmy zaczniemy zamieniać moduł. Jeżeli uda się zdiagnozować, który to moduł, zamówimy go i będziemy czekali, aż przyjdzie prawidłowy. Jak widać, problem nie jest w wiązce, w aucie, tylko problem jest w lampie. Szukamy wobec tego modułu, który odpowiada za kierunek i DRL. Pierwsza próba okazała się fiaskiem, mianowicie zamieniłem ten moduł, do którego jest najgorszy dostęp. Szczerze mówiąc, bazując na doświadczeniu moim i tym, że taki moduł w Golfie 6 jest odpowiedzialny za DRL, myślałem, że to ten moduł. Niestety nie. Wobec tego zostało nam teraz sprawdzić ten moduł i ten. Myślę, że to będzie ten moduł, ponieważ tamten dolny odpowiada, znaczy, przepraszam, o ten, to jest moduł mocy, ale może, nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Nie wiem, czy tu jeszcze nie jest jeden moduł na tym zamontowany od spodu. No nic, trzeba to rozebrać. Wymiana pierwszego modułu, czyli tego, nie przyniosła pożądanego efektu. Wobec tego walczymy dalej. Ja złożę tą lampę i zaczniemy żonglować innymi modułami.
Kochani, jak widzicie, lewa lampa już sobie miga. Wobec tego znaczy to ni mniej, ni więcej jak tyle, że znaleźliśmy winowajcę. Winny jest ten moduł. Ten moduł był dokupowany, bo nie było go, ale jest to wada wykryta podczas użytkowania dopiero, także na szczęście zakup był przez popularny portal akcyjny, także idziemy robić awanturę. No i teraz pytanie, jeśli ma być szybko, no to trzeba kupić po prostu drugi, jeśli ma być tanio, no to robimy awanturę. Zobaczę, może w moich zbiorach mam taki moduł, w co wątpię, bo jest specyficzny do Audi A6 C7 Full LED przedlift. Może i tam do jakichś innych samochodów też jest montowany, ale do takich, których ja nie naprawiałem tutaj. W każdym razie nadzieja umiera ostatnia. Ja składam to w całość, idę szukać modułu, a my widzimy się przy następnym temaciku. Jeszcze przed zakończeniem, słuchajcie, taka fajna sprawa. Zobaczcie, nie było w tej lampie tego Jinxa i tu jest taka membranka. To nowe zaso musiałem kupić i później taki koreczek. Także to też jest kupione nowe zaso i dopiero teraz jest to tak, jak być powinno i gwarantuje to to, że nie będzie parować lampa. Także membranka, koreczek, tutaj gdzieś jest o paczka po koreczku, po membrance, wężyk. Chowamy lampę do środka, ponieważ czekamy na rozwikłanie tematu z modułem i wrócimy do tego w najbliższym możliwym terminie. Kolejny temat na dziś, mianowicie polakierowanie czujniczków parkowania. Temat jest o tyle, można powiedzieć, delikatny bądź ciekawy, że często przy używanych samochodach w odbudowach mamy już do czynienia z czujnikami, które były co najmniej raz lakierowane, czasem dwa, czasem nawet trzy razy. Jeżeli polakieruje się je kolejny raz, istnieje bardzo duże ryzyko, że te czujniczki, one będą stale wykrywały przeszkodę, czyli będą się tak naprawdę tam poniżej tych 20 na godzinę włączały, sygnalizowały przeszkodę. No co jest mega irytujące i no, uniemożliwia często nawet działanie takich systemów jak PLA, ponieważ system zaczyna wykrywać miejsce, gdzie sobie mogę zaparkować, no i na chwilę i mi się sporadycznie, randomowo włączają wykrycie przeszkody. Wobec tego procedura wyszukiwania miejsca, która ma na celu zaparkowanie równoległe czy prostopadłe, zostaje po prostu przerwana. Panaceum na tego typu rozwiązanie jest wyszlifowanie tych czujniczków do zera i tak jak widzicie, one są tutaj wyszlifowane. Teraz je sobie zagruntujemy na biało, okleję, przymontuję, no i polakierujemy je w kolor, który wczoraj przywiozłem z lakierni. Czujniczki sobie będą schły, a my będziemy działać z innymi tematami. Mamy już przygotowany stojak do lakierowania czujniczków, właśnie przed Wami się prezentuje. Także, tak jak powiedziałem, przystępujemy do lakierowania. Pierwszy etap, no to odtłuszczenie, zagruntowanie podkładem epoksydowym, żeby zrobić taką warstwę izolacyjną pomiędzy metalem a bazą. Kolejny etap to Baza, w odpowiednich proporcjach trzeba będzie ją rozcieńczyć. No i kolejny etap, lakier bezbarwny. Lakieru dużo nie pójdzie, proces lakierowania będzie sobie dotyczył, będzie podzielony w czasie. Najpierw zagruntujemy, ten grunt sobie tam damy mu odparować, żeby sobie to w 5-10 minut wyschło. Potem jeszcze jedną warstwę, ze względu na to, że tutaj są dosyć grube rysy, chciałem dokładnie oczyścić z tych pozostałości lakieru. Dlatego, tak jak powiedziałem, zagruntujemy sobie dwa razy, następnie polecimy bazą, lakierem bezbarwnym, a w międzyczasie, jak widzicie, była dostawa pięknych nowych części, takie znowu pachnącymi niemieckimi dziewczynami, także tu sobie będzie schło, a my tutaj będziemy rozpakowywać części. To do dzieła. Czujniczki zagruntowane, części rozłożone. To teraz może pokrótce powiem Wam, co tutaj mamy. Te części są jeszcze do zweryfikowania. Nie, to wiem gdzie. O, teraz tak. Co my tu mamy? Wspominałem od pewnego czasu Q5, ona, jak pamiętacie, relację jeszcze z zeszłego roku, stała, jeszcze nie było tutaj kostki, nie było tutaj płyty. Stała mniej więcej w tej samej miejscu, co tamta biała S3. Taka dosyć mocno uszkodzona, nie powiem, że nie. To auto w tym tygodniu odbieramy z lakieru, tak naprawdę ze skończonej komory lakierniczo. I tutaj pan Custom zaczął zbierać, widzicie, wszystkie te osłony termiczne, węże, wsporniki, to jest na przykład wspornik zbiorniczka spryskiwaczy, to jest wspornik sterownika silnika. To wszystko skupione nowe, przewody hamulcowe są kupione nowe, te, które szły po grodzi, ponieważ silnik był cofnięty. To wszystko było pomiażdżone, pogięte. Auto ma chyba tam 2400 km przebiegu. Chcę, żeby zrobione to było perfekcyjnie i no nie powiem, nie szczędzę na to grosza. Mamy tutaj nowe podszybie, nowy plast wzmocnienia czołowego. Do tej Q5, słuchajcie, mam też cooler Wagnera, mam turbo hybrydowe od Peruna Stage 2, także będziemy tutaj, no i downpipe'a, także będziemy tutaj takie mocne Stage 3 tak naprawdę, czyli V6 turbo, no bo to jest Q5, V6 turbo FSI po kuracji wzmacniającej. Przechodzimy do kolejnych gratów. Tutaj mamy części do tej A6, od której dzisiaj rano zaczęliśmy. Kierownica powietrza, kierownica powietrza, zestaw śrub do przykręcenia nadkola, zestaw śrub do przykręcenia ślizgu, to tak samo. Tu jeszcze prawdopodobnie leżą do niej śruby, które za chwilę sprawdzę, czy to są do tego. A tutaj słuchajcie, coś wam pokażę. To jest ramka do Virtuala, do S3 8Y. Ale ktoś powie, no po co ramka do Virtuala? Przecież tu Virtual był. Owszem, był, ale słuchajcie, w 8Y są dwa typy Virtuali. Jest taki, czyli troszeczkę taki mniejszy. On ma tutaj wtedy takie zwykłe, można powiedzieć, analogowe wyświetlacze temperatury i paliwa po lewej, po prawej stronie. Drugi typ natomiast jest taki, który wypełnia, większy wyświetlacz, który w pełni wypełnia tutaj tą lukę. Do niego jest inna ramka. No i oczywiście pan Custom nie byłby sobą, gdyby takiego wirtuala nie kupił. Zobaczcie.
Kompletnie nowy zegar, on tu jest opakowany, ja go jeszcze nie rozpakowałem, o, zerowym przebiegiem, tu jest, proszę bardzo, udało się kupić, wiecie, 8Y w tej chwili to jest mało popularne auto, także takie tematy jak najbardziej są do dostania. Do tego autka przejdziemy później, bo jak widzicie, tu już są przymiareczki lotki, także zrobimy czujniczki, one sobie będą schły. Zajmiemy się montażem lotki, a następnie tutaj jeszcze wpadł mi pomysł na to, żeby przekodować tylne lampy. Także przekodujemy tylne lampy na Europę. Ten temat już można tu będzie z tyłu powiedzieć, że będzie skończony. No i z przodu, jakiegoś robaczka sobie mrówki jedzą. Jakie poruszenie w mrowisku. No i z przodu jeszcze jeden temat tutaj, wymiennik ciepła customowy. Trzeba będzie to wymyślić mocowanie, jak zrobić. Ma mały pomysł, pogadamy o tym później, a ja idę lakierować w tej chwili czujniczki. Czujniczki są już coraz piękniejsze. Pierwsza warstwa, ja to nazywam taką warstwą zaprzyjaźniającą bazy, położona. Jak wyjdziemy sobie na słonko, to widać już w niej piękną perłę, bo ten lakier oczywiście jest biały, biały perłowy. O, mieni się, super. Ta perła dopiero wyjdzie, jak dostanie lakieru bezbarwnego. Jeszcze, ja nie wiem, czy tutaj malować, ładnie, równo pokryte wszędzie. Myślę, że nie ma co już bezbarwnym lakierem tego ruszać. Kolorem, czyli bazą, rozrabiamy lakier bezbarwny i malujemy. Pierwsza warstwa lakieru bezbarwnego jest już na czujniczkach. One na razie nie mają się tak błyszczeć, wiecie, one mają być właśnie takie delikatnie chropowate, ze względu na to, że sobie teraz przyschnie i to stwarza taką bazę, taką chropowatą powierzchnię do tego, żeby się ostatnia warstwa ładnie wlała, a żeby nie pociekły zasieki. Jest dosyć ciepło, więc to w miarę szybko wyschnie, ale my korzystając z chwili wolnego czasu, przejdźmy do strujeczki i loteczki, o której Wam tutaj dzisiaj już dwa razy mówiłem. No i trzeba nową, starą lotkę oczyścić z taśmy dwustronnej, zanim przystąpimy do demontażu tejże małej, śmiesznej loteczki na rzecz właśnie tej fajnej lotki z RS3. Niestety stało się to, czego się obawiałem, mianowicie oczyściłem lotkę, nakleiłem taśmę klejącą, a w międzyczasie nie wiem, jak do tego doszło. Timelapse przestał się nagrywać, chyba ktoś do mnie zadzwonił i dlatego. Lotka jest przygotowana, oklejona taśmą klejącą. Ja korzystam z taśm, które są korzystane na pierwszy montaż na taśmie produkcyjnej Volkswagen Audi. Nie korzystam z 3M, tylko tyle dodam, a może kiedyś Wam zdradzę, z czego korzystam. Tutaj mamy czujniczki, już są po drugiej warstwie lakieru bezbarwnego. Zobaczcie, jak się one pięknie mienią. Pyk, ładnie, bez zacieku, cieniusieńko lakieru, także będą dobrze działać. Niech sobie teraz jeszcze tylko wyschną. Ja dzięki temu, że mogę sobie tutaj dotknąć paluszkiem, to wiem, że coś jest jeszcze nie nadające się do dotknięcia, ale generalnie no, jestem z tego zadowolony. Wyszło spoko.
Także czujniczki sobie schną. A my teraz przechodzimy do kolejnego etapu, mianowicie jak już się zająłem tą lotką, no to za chwilę ją usuniemy, a kolejny etap, no to taki można powiedzieć, może tak, lotka to się zrobi w wolnym czasie, tak jak teraz czekałem na to, aż mi czujniczki delikatnie przeschną, w międzyczasie tak zwanym mogłem sobie to zrobić. Zajmuję się teraz programowaniem lamp tylnych w tej A6. To nie jest zbyt efektowna sprawa, dlatego pozwólcie, że nie będę wam tego nagrywał. Dopiero pokażę wam, jaki jest na końcu, jaki jest rezultat. Czujniczki już wyschły, światła w Audi A6 z tyłu zostały rozkminione. Znamy wszystkie adaptacje, sekrety i tak dalej. Próbnie zakodowałem tylko lewą stronę, żebyście sobie mogli zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy świeceniem z lewej i z prawej strony. W tej chwili włączone jest przeciwmgielne światło, które to wyłączę, bo chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie. Po pierwsze, światła z prawej strony świecą wszystkie razem, się rozjaśniają, ściemniają, czyli także światła pozycyjne. Jest to niedozwolone w Europie. Do tego kierunek działa razem ze stopem i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili stop jest naciśnięty, stop mryga, a stop jest naciśnięty, bo widzicie, że świeci tutaj, a tutaj mryga. Jak już mamy po lewej stronie, jak widzicie, kierunek jest odseparowany od stopu, pozycja nie mryga wraz z kierunkiem, stop sobie świeci, świeci sobie również światło wsteczne, no i przeciwmgielne w tej chwili jest wyłączone. I teraz uwaga, włączymy przeciwmgielne. W przepisach jest tak, że żadne światło, które jest bezpośrednio w lampie zespolonej przy przeciwmgielnym powinno, nie wolno, nie może świecić. Sprawdźmy to. No i co? Jest tak, jak miało być. Lampa zespolona, światła sąsiadujące, czyli kierunkowskaz i stop, przeciwmgielne włączone, nie świeci. Dobra, super. Z prawej strony teraz przechodzimy do przekodowania kanałów adaptacji z prawej strony. No i później obiecana dużo wcześniej lotka i będziemy powolutku na dzisiaj kończyli, bo czeka mnie jeszcze mała podróż, ale o tym już nie dzisiaj. Każdy dzień przynosi coś innego. Dzisiaj rano mówiłem wam, że bierzemy się za to Audi, za przewodziki, za złożenie przodu i dokończenie, ale mówię, zrobię tylko przy tym coś. No i tak tylko przy tym coś robię, że tak naprawdę summa summarum zejdzie z tym prawie cały dzień. Światła zrobione, tylne, z przednimi wiadomo co, części zamówione, śrubki do błotników są, śrubki nadkoli są, nadkola są. Tak naprawdę jedyna rzecz, która teraz nas będzie wstrzymywać przed tym, żeby skończyć tutaj przed tym samochodzie, to montaż tego wymiennika. No i teraz, tak jak już wam mówiłem o tym, że jest jakiś tam pomysł na to, jak to zamontować. W każdym razie na chwilę muszę to zostawić, przymierzyłem, popatrzyłem, muszę sobie to przemyśleć. Są pomysły, nie ukrywam, ale trzeba chwilę dać umysłowi odpocząć. Przechodzę teraz do rzeczy, od obowiązków do przyjemności, czyli do montażu lotki tutaj w tej strójeczce, lotki od RS trójki. A jak wrócimy do montażu tego wymiennika ciepła, no to wtedy pojawi się z tego więcej konkretów, kiedy przyjdzie na to czas. Także chwilowo ten temat zostawiam. Nie dlatego, że koniecznie chcę zrobić to, a nie tamto, tylko dlatego, że po prostu mam jakieś tam pomysły, które sobie muszę spokojnie przemyśleć i wrócimy do tego następnego dnia. A tymczasem bierzemy się za montaż. Tutaj, kochani, taka ciekawostka. Oryginalne auto, 1300 km, nie ma nawet roku. Zobaczcie, nigdy nic nie kombinowane, ta lotka. Tutaj mam około 3 mm przerwy, a tutaj mam praktycznie zero przerwy. I to jest wszystko oryginał.
Widzicie? Także żeby nie było, że fabryka jest taka idealna, tam też działają ludzie i też mogą się pomylić. Dobra, błędy wytknąłem, biorę się dalej za montaż. Kochani, powiem wam, no zamontowałem tą lotkę od RS3 w S3. Me gusta. Już pomijam to, że jest czarny kolor tej lotki i to super się komponuje ze wszystkimi dodatkami. Zresztą, po co wy macie oglądać moją twarz, poglądajcie sobie tą lotkę. Zobaczcie, czarne dodatki, czarna loteczka to jedno, super to wygląda. Druga sprawa, no ta lotka po prostu idealnie tu się wpisuje w charakter tego tyłu i ja nie wiem dlaczego w S3 oryginalnie taka lotka właśnie nie jest montowana, tylko dopiero w RS3. No wygląda to moim zdaniem przekozacko, optymalnie, właśnie nieprzechamione, idealnie podkreśla ten tył. Jeszcze przejdziemy z drugiej strony. Zobaczcie, myślę, że tutaj nie trzeba dodawać żadnego komentarza. Kozacko. Na zakończenie dzisiejszych zmagań, jako taki delikatny teaserek tego, co będziemy robić jutro, bądź pojutrze, zobaczymy. Czas pokaże, powiem szczerze. Zobaczcie, już mówiłem to raz, każdy ma taką szufladę, gdzie są rzeczy z potencjałem, które szkoda wyrzucić, nie nadają do ponownego użytku. No i pan Custom też ma taką szufladę. I z tej szuflady wyciągnął takie coś, wyciągnął takie coś i to coś i to coś, i tu jest jeszcze takie coś, to jest jeszcze, bo tu będzie szybko złączka, więc totalny bajer, jak trzeba będzie wymienić chłodnicę, to się wypnie. I tutaj zrobimy tak, kolanko w prawo, czyli to. O, od razu mam delikatne wyjście pod skosem. Tu dodatkowo jeszcze bardziej sobie to skosimy i na końcu, o, możemy zrobimy nawet tak. I nie wiem, czy tu widać oczywiście, bo tutaj wiecie, jedną ręką nagrywam. Normalnie jak stąd będzie wszystko. Piękna sprawa. Takie rzeczy to lubię. Także podłączenie mamy wstępnie ogarnięte. Jak podłączymy, zostanie może nie najprostsze, ale do zrobienia montaż, ale to już tak jak powiedziałem, może nie tyle w następnym odcinku, a może i w następnym odcinku, w zależności od tego, ile ten weekly vlog, ile on, że tak powiem, tutaj wniesie czasu do ogólnego rozrachunku. Żegnam się z Wami na dzisiaj i widzimy się prawdopodobnie jutro. Ja mówię, że jutro. Ja nie wiem, jak to będzie jeszcze zorganizowane w odcinkach. Może to będzie w kolejnym odcinku, a może w tym samym. Dzisiaj jest środa, na środę kończę pracę. Widzimy się w czwarteczek. Czy to będzie ten sam tydzień? Idea na razie jest taka, że to będzie ten sam tydzień. Miejmy taką nadzieję. Odmeldowuję.